Z której się produkuje papier. Jesteśmy na etapie poszukiwania inwestorów zagranicznych. Chcemy ten biznes ulokować za granicą. W Polsce również będzie, ale chcielibyśmy wykorzystać potencjał Ukrainy, ponieważ macie bardzo dużo tutaj dobrej ziemi. Nakłady inwestycyjne na celulozownię to są około 20 milionów złotych. Stopa zwrotu, ten biznes jest w stanie zwrócić się około 1,5 roku. Także świetny biznes. Chcielibyśmy tutaj porozmawiać z osobami zainteresowanymi tego typu.
Вони шукають партнера, і вони будуть його робити, цей бізнес, хочуть зробити його в Україні. А попередня інвестиція — це приблизно 20 мільйонів злотих, і оборот цього — це десь приблизно півтора року.
Czym to się różni od normalnej? Normalne celulozownie zatruwają bardzo środowisko, zużywają bardzo dużo wody. Mamy technologię opatentowaną, jest w trakcie opatentowania, która nie oddziałuje tak mocno na środowisko, nie pochłania tak dużo kosztów jak tradycyjne celulozownie.
Тобто фактично це одна із там найвищої якості целюлоза, яка виробництво якої не таке витратне, як в традиційних виробництвах.
Myślę, że to na tyle wystarczy tych informacji.
Угу.
Nie będę tutaj dłużej przeciągał, bo można naprawdę dużo o tym temacie powiedzieć.
Це те, що куди можна це все використовувати. Це демонструється вже розвернуто.
Tak wygląda technologia. One potrafią wyrastać nawet do 6 metrów.
Ну, це якби користь приносить для того, хто обробляє землю. Угу.
Dziękuję w takim razie uprzejmie za cierpliwość.
Дякую. Дякую за презентацію.